Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bosman, a to jest nowy kanał, nowy start. Eee, witam was w Minecrafcie beta jeden cztery zero jeden. Na takim właśnie oto będę w tym momencie nagrywał. Poza tym będę nagrywał parę innych gierek. A czemu? Zaraz wszystkiego się dowiecie. Wpiszmy sobie świat. Bum, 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 szybka nazwa. Fresh beta My, a, Minecraft. Tak. Albo mam inny pomysł. Tak. No. A seed wpiszmy sobie. Nie. Czemu? Bo tak. Nie nagrywałem dość sporo czasu. Teraz tak sądzę, że to będzie już nowy kanał. Ale z racji, że teraz zdobywam trochę więcej czasu, nie wiem jak tam stoję z dźwiękami gry i nie wiem jak stoję z opcjami nagrywania, więc wszystkiego spokojnie się dowiem. No, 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 tu jest dobrze, tu jest dobrze. O, tu może być... Wow. I co to zrobi? Wow, a no tak, okej. Okay. Wiecie, że to nie jest aktualna wersja. Tego się chyba wszyscy domyśleli. I w sumie nie powinienem tłumaczyć, od czego jest Minecraft. Więc... Ta... No dobra, ale no cóż. Co tam u was? U mnie dość ciepło. Dzisiaj przynajmniej ja ponoć ma niedługo być śnieg. W tej serii sobie tak po prostu trochę pogramy. Um, będę starał się nie zacinać głosu tak jak zazwyczaj to robię. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał mój poprzedni kanał. Myślę, że nie. Bo miałem z trzydziestu widzów, bardzo wiernych widzów, ale jednak. A to było dość długo, długo temu. To może zacznę jakiś ciekawy temat podczas zbierania jakichś takich podstawowych rzeczy. Tak czysto organizacyjnie. Muszę sobie przyciszyć. Uff. Dobra, tak będzie git. Nie, nie będzie git. Za głośno. Dobra. Um, teraz jest czterdzieści osiem, no to tak do... No dobra, no to będę sobie teraz nagrywał od tej pory dwanaście minut. I myślę, że powinno być git. E, zanim tutaj w pełną grę się um, zapuścimy, będę opowiadał o tym, czemu nowe konto, jak, co, czemu, dlaczego.
Po pierwsze nowe konto, ponieważ nie chce mi się usuwać na tamtym wszystkich filmików, a były słabe. Nie uważam, że ten będzie <laughs> dobry. Mam zamiar nagrywać sobie tak zupełnie dla zabawy. I ostatnio przykuły moją uwagę e, komentarze różnych ludzi pod różnymi dziwnymi filmikami typu Let's Play. Większość pisze, że ludzie teraz robią to dla hajsu. No i rzeczywiście tu się zgodzę. Dużo filmików jest robionych dla hajsu. E, szczególnie z Minecrafta, aczkolwiek teraz moda na Minecrafta jakoś ucichła i lepiej, lepiej, o wiele lepiej. A w sumie nie dziwne, bo teraz te nowe aktualizacje dla mnie wyglądają tylko jak yy, podróbki, znaczy podróbki, tylko kawałki rzeczy z modów, które już były. No i dlatego właśnie uznałem, że ja sobie zrobię konto, wyłączę zarabianie na nim, bo nie potrzebuję pieniędzy akurat z YouTube'a, na to są zawsze inne metody, a tutaj będę tak po prostu for fun. Pamiętam, jak za moich czasów na YouTubie się nie zarabiało tak łatwo. Nie było tak, że robisz konto, podpinasz do niego swoje konto bankowe i te wszystkie lajki, <laughs> jak na Asku, followersy na Instagramie. Za tym wszystkim stoi hajs, tylko że na Instagramie na tym nie zarabiasz i na Asku też. No ale nieważne. Tu nie liczą się lajki, followersy, tu liczy się tylko dobra zabawa. No dobra. Fuh. Au. Pyk. Mięsko. Pełne skupienie. Dobra. Koniec. Puh. Minecraft. Wow. Drewienko. Nie wszystko, bo może węgla nie znajdę i będzie potrzeba. Grzybki. Ojejku. Grzybeczki. Potrzebuję was. Zrobimy sobie farmę grzybową. Mam sporo pomysłów. I tak. Czerwone kwiatki, które zawsze mi było trudno w takich początkowych wersjach. Poza tym, jeżeli zapytacie, czemu beta jeden cztery zero jeden, bo to była pierwsza wersja Minecrafta, na której tak naprawdę nagrywałem. Tylko że wtedy to była akurat aktualna wersja i bardzo mi się dobrze na niej bawiło. Um, ale jeżeli byście znaleźli jakieś moje stare konto, to tam nagrywałem wersję jeden trzy beta, ale to było po wyjściu już tam jeden, jeden z kawałkiem już tej normalnej wersji. Dobra, dobra, dobra. Co tutaj mamy? Węgiel! Tak. Dobra. Crafting table. Zapraszam. Crafting boxuś. Patyczorki. Zróbmy sobie kilof.
A od razu też sobie zrobimy wow, sikierkę. Bo drewno się nam przyda. Dobra, dobra, dobra. Bisi, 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 bisi. Hyc. Hy, ha, hy. Nie powinienem tak robić? Nie powinienem. Wszystko rozpatrzone, bezpiecznie. Można spokojnie kopać węgiel. Noc nas nigdy nie powinna zastać. Jestem chyba teraz na normalu, dlatego że Minecrafta pobrałem dosłownie zaraz godzinę, nie było mnie przy komputerze. No to tak dosłownie półtorej godziny temu sobie pobrałem Minecrafta. Od razu Minecraft version, version Changer. Polecam ten program, bo naprawdę on mi <laughs> daje dużo zabawy, bo sobie mogę wrócić nawet do klasika czy do alfy. Bo nawet w tym programie jest y, wersja darmowa, która była udostępniona przez um, pewną gazetę bodajże, pewien serwis, tak. No więc polecam sobie ten program luknąć. Znajdziecie na pewno tam na YouTubie czy na innych... <gasps> Pumpkiny! E, tak. E, znajdziecie sobie na pewno tam na YouTubie czy innych fajnych stronkach, które tam lubicie. Mm, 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 pumpkiny. W jeden cztery jest śnieg, ale czy są... E, czy są, czy są, czy są moi przyjaciele śnieżne golemy? Snowmany, tak zwane, nie wiem. Wszystkiego się dowiem. To pójdzie na barwniczek sobie. Dawaj, Micho. Dawaj, Micho, tłusta świnio. Dobra. Ym, zaraz, co ja miałem? No, sprawy organizacyjne walnąłem, wszystko. Już patrzę, że jakieś sześć minut filmiku zostało. Ciebie zostawiamy, bo jesteś bezużyteczny póki co. Kurczaczku, mój drogi. I podstawą będzie znaleźć w tym pięknym świecie miejsce na dom. Czy to jest największy... Tak, to jest największy. Jeżeli ktokolwiek wiedział, o co mi chodzi i się domyślił, to jest normalnym człowiekiem. A głównie rzecz biorąc, filmiki i nagrywanie pomaga mi się po pierwsze rozerwać, po drugie poprawić mowę i komunikację, nawet jeżeli gadam do siebie.
Ponieważ teraz nie będę... Oh, będę starał się nie mówić y, co mi się bardzo często zdarza, bardzo często się zacinam. A to mi pozwoli płynnie mówić, co się przydaje, jak sami dobrze wiecie. Chociaż na profilu informatycznym, na którym jestem, a bo trochę się tam pozmieniało i ten technikum, tak, te sprawy, profil informatyczny. Um, może na tym profilu mi się to tak bardzo nie przyda. Wełna, wełna mi się przyda. Ale jednak wolałbym się nie zacinać, bo to się przydaje do nagrywania, do gadania, do komunikacji z dziewczętami. Tak, z dziewczętami. O, cześć. Co tam? Bęk! E. Muzyczka. <laughs> Ho, ho. Jak ja dawno tego nie słyszałem. A ogólnie to tak wszedłem sobie właśnie te półtorej godziny temu i pograłem trochę, no trochę. Wszedłem, zobaczyłem, zwyciężyłem, wyszedłem. I miewam czasem takiego laga, mam nadzieję, że go nie zobaczycie, ale wyskakuje mi black screen na Minecrafcie. Wtedy muszę wcisnąć szybko escape i to jest tak, że niby ja nie widzę, co się dzieje, ale coś się dzieje. Niby gra dalej chodzi, ale ja nic nie widzę, nie? No. Więc wciskam sobie escape, grzecznie się zapisuję. Ło, jaka fajna miejscóweczka. Ej, to jest fajne. Wilkuś! Cześć! To mi się zapisuje i mogę spokojnie grać dalej, kiedy zrestartuję. Ale póki co nie mam tego laga, mam nadzieję, że się nie pojawi. Inaczej będę musiał restartować kompa, bo może wtedy nie będzie się pojawiał. W ogóle to tak zrobię sobie niedługo formata i będę grał w inne gry, bo nie zamierzam ograniczać się tylko do Minecrafta. Ale i, bo ja wiem, Fallouta sobie pogramy. Jedynkę, dwójkę, trójkę, New Vegasa, co chcecie. To się zdecyduje. Na pewno będzie sporo gier karcianych. E, czy e, ta nowa, znaczy nowa, nie wiem czy ona jest nowa, ale na Steamie jest Infinitives bodajże? Albo jest Noc. Mm, bardzo fajna gierka. Jeszcze nie do końca ją kumam, aczkolwiek już tam coś tam idzie. Więc to będzie fajny plan na zabawę z wami. Um, będzie może Duel of Champions, chociaż ostatnio trochę mi się znudziła ta gra, bo zobaczyłem, że łatwo mi się nabija golda, zużyłem całego golda, chociaż mogłem już nową talię kupować i tak jakoś ten. Tutaj sobie damy trochę świcek. O! Tak, no tak. Dzięki ci, wodo.
Damy sobie trochę świcek. Tu po świcę, tam po świcę. No i w sumie ładnie, bo nam się zgrała noc trochę z... Um, kurczę. Zgrała nam się noc właśnie z końcem odcinka, więc tutaj sobie zrobimy drzwi. I myślę, że to już będzie... A, jeszcze z wami trochę powiększę. Co tam? <clears throat> Tutaj trochę powiększymy. Zrobimy jeszcze sobie piecyk. Piec kłoblowy. Hyc. O, i chcę coś jeszcze z wami sprawdzić. A nie, to było z przepalonego. Dobra, okej. I am noob, I am noob for soup. <laughs> um, dobra. Przepalimy sobie mięsko. Dobra, węglu, aż cię szkoda, no ale dobra. Przepalimy sobie mięsko i na tym będziemy chyba już kończyć. W następnym odcinku postaram się jakoś znaleźć odpowiednie miejsce i na pewno zrobimy farmę trzciny, farmę grzybków. Jeszcze mam nadzieję znaleźć muchomorki, to by było fajne. Mówię wam, będzie wypas. Jeżeli wam się nie spodobał ten odcinek, no to mam laga. Stop. Dobra. Chwila, moment. Na momencie, na patencie zaraz to zrobię. Nie fajnie, nie fajnie. Hmm, hmm, hmm. Jeszcze się będziesz chciał włączyć, tak? Cwaniaczku z P K S u. Ej, no włączę, serio. Seriously, Minecraft. Don't do that. Don't do that. No co mam cię, nie wiem. Uruchomowuję cię jako administrator. Ty. No dobra, więc Minecraft zrobił mi niestety <laughs> niezłego trolla. To będzie gdzieś już piętnaście, no załóżmy szesnaście minut nagrywki. Więc jeżeli wam się nie spodobał ten odcinek, to sorry, ale naprawdę nie nagrywałem już dobre trzy lata, bo nagrywałem w tam drugiej klasie gimnazjum chyba.
Więc witaj znowu w świecie. <laughs> Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie proszę o łapki, nie proszę o subskrypcję, bo nawet nie wiem, czy to mi da hajs. Ale jak już mówiłem, nie tu chodzi o hajs. Więc dzięki wam, cześć, na razie, siema, yo, pa!